Zatrzymaj się na chwilę, aby zastanowić się nad swoimi finansami. Dzisiaj chciałbym wspomnieć o dźwigni hojności. Sue Mosteller kiedyś napisała: hojność rodzi hojność. Jest to ważne spostrzeżenie odnośnie świata naszych finansów, a także reguł stojących za powodzeniem. Ludzie hojni doświadczają obfitości, powodzenia, dobrostanu. Natomiast ludzie skąpi prędzej albo później doświadczą jakichś wymiarów ubóstwa. Nie bez powodu mówimy, chytry dwa razy traci. Pragniesz niezwykłego przełomu w obszarze finansów? Wypróbuj dźwignię hojności, a może naprawdę zaskoczy cię to, co się stanie. Dlatego też chciałbym zachęcić cię do zmierzenia się z kilkoma ważnymi pytaniami. Jak ty definiujesz hojność? Czy doświadczyłeś już kiedyś hojności? Co to dla ciebie oznaczałoby doświadczyć hojności? Jakiej hojności chciałbyś doświadczać? Na ile powinieneś być hojnym człowiekiem, aby doświadczać takiego poziomu hojności i od czego możesz zacząć? Zachęcam cię, wprowadź już dziś do twojego życia małą zmianę, która przełoży się na twój wielki przełom.